Cześć, z tej strony Kacper i dziś wracamy do cyklu Legendy. Eric Daniel Pierre Cantona, francuski aktor, reżyser, producent i przede wszystkim piłkarz. Świetny piłkarz, legenda Manchester United. Uważany za jednego z największych piłkarzy swojego pokolenia i odgrywający kluczową rolę w odrodzeniu Manchester United w latach 90. Napastnik, pomocnik, ofensywny pomocnik, środkowy pomocnik. Mógł prawie wygrać na każdej pozycji w ataku i pomocy. Zaczynamy. Eric Daniel Pierre Cantona urodził się w Marsylii 24 maja 1966 roku jako syn krawca Eleanor Roerich i pielęgniarza i malarza Alberta Cantony. Jego matka była Hiszpanką, pochodziła z Barcelony, podczas gdy jego dziadek ze strony ojca był Włochem i wyemigrował do Marsylii z Sardynii. Dziadek Cantony ze strony matki, Pierre Rocher, walczył z armią generała Franco podczas wojny w Hiszpanii domowej w 1938 roku. Doznał tam poważnego uszkodzenia wątroby i wraz z żoną musiał się przeprowadzić do Francji na leczenie. Wtedy jego dom rodzinny znajdował się w jaskini. Tak naprawdę zanim Cantona się urodził, ta jaskinia przerodziła się już tak naprawdę w rodzinny dom, który spełniał standardy nadające się do zamieszkania. Cantona miał także dwóch braci, Jean Maria, który jest od niego 3 lata starszy, i Joela, który jest 17 miesięcy młodszy. Cantona swoją karierę rozpoczynał w miejscowym klubie SO Calois, w lokalnej drużynie, która wyprodukowała takie talenty jak Jean Tigana czy obecny trener Paris Saint-Germain Christopher Galtier. Cantona początkowo grał na pozycji bramkarza, jednak jego chęć zdobycia bramek i bycia najlepszym w końcu przerodziła się, że zaczął wychodzić na pozycję napastnika i dla Calois rozegrał ponad 200 meczów, by później przenieść się do Auxerre, który stał się jego pierwszym profesjonalnym klubem. Zadebiutował w drużynie 5 listopada 1983 roku. Więc daje nam to jak 17 lat jak debiutował. 14 maja 1985 roku, czyli prawie półtora roku po swoim debiucie, strzelił swojego pierwszego gola dla Auxerre w wygranym meczu z Rouen, który dzięki czemu drużyna wywarła presję na AS Monaco. Co ciekawostka, Cantona jeszcze w tym samym sezonie pomógł drużynie awansować do Pucharu UEFA, strzelając bramkę w meczu ze Strasburgiem, dzięki czemu Auxerre wywalczyło awans dzięki szczęśliwemu remisowi, a Cantona strzelił swoją bramkę z 25 yardów i pokazał się po raz pierwszy takiej szerszej publiczności. W następnym roku Cantona po raz pierwszy wyprowadził swój słynny atak kung fu, tym razem początkowo na zawodnika Nantes Michela Der Zakariana, co poskutkowało 3-miesięcznym zawieszeniem. Ostatecznie skończyło się na 2-miesięcznym, gdyż Cantona miał zostać niepuszczony przez Auxerre do kadry narodowej. Był on częścią drużyny Francji do lat 21 podczas Mistrzostw Europy i zasłynął z hat-trickiem w ćwierćfinale z Anglią. Ostatecznie później to się przerodziło w jego bardzo wysoki transfer do Marsylii za 22 miliony franków. Cantona dorastał też jako fan Marsylii, urodził się w Marsylii, więc to tak naprawdę wszystko miało być ok. No się nie udało. Styczeń 1989 rok, towarzyski mecz z Torpedą Moskwa. Cantona kopie piłkę w stronę kibiców, zrywa koszulkę i rzuca klub. Został bana na miesiąc, a następnie kolejnego, potem jak obraził trenera narodowego Henry'sa Michela w telewizji. Cantona ostatecznie, mając problemy z aklimatyzacją w Marsylii, przenosi się do Bordeaux na 6 miesięcy wypożyczenia, a następnie do Montpellier na roczne wypożyczenie, gdzie brał udział w bójce z Jean-Claude'em Lamottem. Dzięki wstawiennictwu Laurenta Blanca i Carlosa Valderramy nie został zwolniony. Sam Cantona odegrał bardzo ważną rolę w zdobyciu przez drużynę Pucharu Francji, a jego forma później przekonała Marsylię do przyjęcia go z powrotem. Następnie Cantona współpracował z takimi trenerami Gerard Gilles czy Franz Beckenbauer, gdzie świetnie się z nim dogadywał. Jednak ówczesny prezes Bernard Tapie, niezadowolony z wyników Beckenbauera, zwolnił go, zastępując Raimonde'em Cortelesem. Przez to Cantona musiał się przenieść do Nice, do Nimes za 10 milionów franków, gdyż nie mógł się dogadać i z Tapią, i Gotlesem, chociaż drużyna zdobyła mistrzostwo Ligi Francuskiej. Grudzień 1995 rok, Cantona rzuca piłkę w sędziego rozgniewanym przez jego decyzję, zostaje zawieszony na miesiąc, a Cantona odpowiada każdemu, że przesłuchującego komisarz to są idioci. Następnie 16 grudzień 1991 rok Cantona ogłasza po raz pierwszy swoje zakończenie piłkarskie, kariery piłkarskiej poprzez przedłużenie go na zawieszenie do 2 miesięcy. Ostatecznie ówczesny trener reprezentacji Francji, legenda Michel Platini, przekonał go do powrotu, a rozmowy z Gerardem Houllierem i psychoanalitykami pozwoliły mu, żeby przenieść się do Anglii. Ostatecznie mamy styczeń 92 rok. Cantona przechodzi za 100 tysięcy funtów wypożyczenia na początku, a po 15 kwietnia kolejne 900 tysięcy funtów zostaje przelane na konto Nîmes i Cantona przechodzi do Leeds United na stałe. Zadebiutował w tej drużynie 8 lutego 1992 roku przeciwko Oldham Athletic. Był też częścią drużyny zespołu, który zdobył ostatni tytuł Football League First Division, zanim została zastąpiona oczywiście przez Premier League. Zagrał w tym czasie 15 meczów, strzelił 3 bramki i zagrał bardzo ważną rolę w asystując głównemu strzelcowi Lee Chapmanowi. Cantona swojego pierwszego gola dla Leeds zdobył 29 lutego 1992 roku. Wygrany mecz przeciwko 2-0 z Luton Town, drugiego strzelił właśnie Chapman.
Cantona, chociaż był wielką już tak naprawdę wtedy zawodnikiem, miał problemy ze znalezieniem się miejsca w składzie Howarda Wilkinsona, głównie grając na początku jako rezerwowy. Następnie pomógł wygrać mecz z Manchesterem United i stał się tak naprawdę jednym z wielkiej trójki z Chapmanem i Rodem Wallace'em. Następnie ambicje Leeds United do kolejnego tytułu przerwały ciężkie mecze z Arsenalem na Highbury, remis 1-1 i West Hamem remis 0-0. Następnie przegrali 4-0 z Manchesterem City 4 kwietnia na Manor, co pozwoliło Manchester United ponownie zająć pole position w walce o tytuł. 11 kwietnia mecz Chelsea, Cantona strzela bramkę, asystuje przy bramce Wallace'a i następnie pomaga Chapmanowi strzelić kolejną bramkę. Dzięki temu meczowi tak naprawdę Leeds przez kolejne 5 meczów było już niepokonane do końca sezonu i zdobyło mistrzostwo Anglii, wygrywając 3-2 ostatecznie z Sheffield United, po tym jak Manchester przegrał z Liverpoolem. 1992 tarcza dobroczynności Leeds wygrywa hat-trick Cantony z Liverpoolem. Był pierwszym hat-trickiem w tarczy dobroczynności od 1957 roku i hat-tricka Tommy'ego Taylora. Sam hat-trick Cantony daje go do niewielkiej grupy piłkarzy, którzy zdobyli hat-tricka w meczu na stadionie Wembley. Niestety ten sezon nie układał się po myśli drużyny. Leeds było tak naprawdę w środku stawki, chociaż potrafiło wygrać na początku z Wimbledonem 2-1. Ale następnie troszeczkę tak miało wyniki lepsze i gorsze. Sam Cantona grał bardzo dobrze, strzelał na przykład hat-tricka w meczu z Tottenhamem wygranym 5-0. Ale jak mówiłem, no, drużyna radziła sobie raz lepiej, raz gorzej. To w końcu spowodowało, że sam Cantona pokłócił się z resztą drużyny i odmówił stawienia się na trening i 24 listopada wysłał prośbę o transfer do klubu, twierdząc, że woli dołączyć do Manchester United, Liverpoolu lub Arsenalu. Jego transfer do Manchester United, wtedy wrogiego tak naprawdę, cały czas wrogiego zespołu fanów Leeds, nie spowodował jego kolejnej miłości. Za to eksperci uważali, że to jest dobry interes, usuwając burzliwego gracza z tej drużyny. Manchester ostatecznie sprowadził go za 1 milion funtów 26 listopada 1992 roku. Sprawa przebiega mniej więcej tak, jak że prezes Leeds, Bill Fordby, zadzwonił o dostępność Denisa Irwinga, ale Sir Alex Ferguson obaj z prezesem Martinem Edwardsem zgodnili, że Irwing nie jest na sprzedaż.
I zapytał się o to, czy można dokupić Cantonę, bo wtedy odmówili mu tacy zawodnicy jak David Hirst, Matty Le Tissier, Brian Deane. Potrzebował nowego napastnika. Sam Ferguson opisał to. On, Cantona, oświetlił Old Trafford. Miejsce było szalone za każdym razem, gdy dotykał piłki. Zadebiutował 1 grudnia 1992 roku w meczu towarzyskim przeciwko Benfice z okazji 50. urodzin Eusebio, ubrany w koszulkę z numerem 10. W lidze zadebiutował przeciwko Manchester United 6 grudnia, gdy Manchester wygrał 2-1. Koledzy opisywali go tak. Francuz skoczył do The Cliff. Jeden z zniewolił kolegów z drużyny. W swoim pierwszym w erze Premier League kultywował to, co stało się znakiem rozpoznawczym przez United przez dwie dekady. Ofensywny futbol, pomysłowość, agresja i całkowite dążenie do zwycięstwa. Jak wspominał Paul Ince dalej, po prostu miał tę aurę, prezencję, zdjął z nas odpowiedzialność. To było tak, jakby powiedział: jestem Eric, jestem tutaj, aby zdobyć dla ciebie tytuł. Początek sezonu United był słaby, ale wszystko zmieniło się wraz z podpisaniem kontraktu Cantony. Drużyna nagle stała się jednym z pretendentów do tytułu obok Aston Villa, Blackburn Rovers, takich drużyn jak Norwich City czy Queen's Park Rangers. Bramki były poważnym problemem Fergusona. Chciał sprowadzić napastnika, jak wcześniej opisywałem, Le Tissier, David Hirst czy nawet Alan Shearer nie przekonali go do drużyny. A przyjście Diana Dublina, choć było ciekawe, to skończyło się złamaniem nogi tego zawodnika i brakiem gry przez kolejne 6 miesięcy. Cantona dopasował się do Marka Hughesa, pomógł Brian McClair przenieść się do linii pomocy i tak naprawdę przyszedł do szybszego polepszenia gry, a także przede wszystkim bramek dla drużyny United. Ostatecznie United po przybyciu Cantony przegrał tylko dwa razy i zakończył z 10-punktową przewagą na szczycie tabeli, kończąc jako mistrz po raz pierwszy od 26 lat i czyniąc Cantona pierwszym graczem, który zdobył tytuł najwyższej rozgrywki z różnych klubów. Co ciekawe, zdobył krajowy tytuł mistrzowski z różnymi klubami przez kolejne 3 sezony, pomagając Marseille zdobyć tytuł mistrzowski jeszcze we Francji 1991 roku. Roy Keane opisywał go tak: kołnierzyk postawiony, plecy proste, klatka piersiowa wysunięta, Eric wślizgnął się na arenę, jakby to miejsce było jego własnością. Następnie drużyna zdobyła finał Pucharu Anglii 4-0 pokonując Chelsea. Zdobyli także wicemistrzostwo, czyli tam drugie miejsce w Pucharze Ligi Angielskiej, przegrywając 3-1 w finale z Aston Villą. A sam został wybrany najlepszym graczem roku i najlepszym strzelcem z 25 bramkami we wszystkich rozgrywkach.
Ten sezon oczywiście nie byłby kompletny, gdyby nie były jakieś odpały ze strony Cantony. Tu chodzi głównie o wyrzucenie go z boiska w meczu z Galatasaray. Ale no cóż, no nie można mieć wszystkiego. Sezon 93-94 Cantona otrzymał słynną koszulkę numer 7 po klubowych legendach Georgie Best czy Brianie Robsonie. W samej Lidze Mistrzów nosił wtedy jeszcze numer 9, gdyż numer nie został jeszcze ustalony w meczach Ligi Mistrzów. W tym sezonie Manchester United kolejny raz zdobyli mistrzostwo, mając aż 8 punktów przewagi nad wicemistrzem z Blackburn, a Cantona powiększył swój dorobek bramkowy o 26 goli w tym sezonie. A w sezonie 94-95 United chciał zdobyć potrójną koronę. Sezon rozpoczął od zwycięstwa 2-0 nad Wembley nad Blackburn oraz tarczy dobroczynności. Cantona strzelił oczywiście bramkę. Cantona był najlepszym strzelcem w tym czasie Manchester United, strzelał kolejne bramki i pomógł w pokonaniu Blackburn 4 na Ewood Park w październiku. Styczeń 1995 rok to jest moment, w którym zmienił wszystko. Słynny cios kung fu Cantony na kibica. Prześledźmy to. Mecz wyjazdowy z Crystal Palace. Cantona został wyrzucony z boiska przez niego za kopnięcie obrońcy Richarda Shawa. Po tym jak Shaw frustrował Cantona przez cały mecz, uderzając go blisko. Idąc w kierunku tunelu, Cantona wykonał kopnięcie w stylu kung fu w tłum wymierzony w kibica Palace Matthew Simonsa, który zbiegł z 11 rzędu schodu, aby stawić czoło Cantony i krzyczy o Belgii. Używał takich słów: odpieprz z powrotem do Francji, ty francuski draniu. Cantona nie wytrzymał. Uderzył go, dostał zakaz gry, uznany za nieunikniony, a kibice chcieli go nawet deportować i nie pozwolić mu nigdy więcej grać w piłkę. Oprócz postępowania dyscyplinarnego Cantona został także oskarżony o napaść, do której się przyznał 23 marca, co skutkowało dwutygodniowym wyrokiem więzienia. Chociaż został zwolniony z zakazu w oczekiwaniu na apelację, ostatecznie został unieważniony w sądzie apelacyjnym i dostał 120 godzin prac społecznych. Cantona na konferencji powiedział: kiedy mewy podążają za trawlerem, to dlatego, że myślą, że sardynki zostaną wrzucone do morza. Dziękuję bardzo. Wyszedł, zostawiając zdumioną, zaskoczoną i skonsternowaną publiczność, media, myśląc na tym, co właściwie miał do myślenia. I FIA następnie zwiększyła zakaz do 8 miesięcy i ukarała go grzywną w wysokości 10 tysięcy funtów. Dyrektor generalny Graham Kelly opisał to jako plamę na naszej grze. FIFA potwierdziła zawieszenie ogólnoświatowe, co oznaczało, że Cantona nie mógł uniknąć zakazu przenoszenia się do innego klubu. A jego klub ostatecznie stracił tytuł Premier League na rzecz Blackburn, a Cantona nigdy więcej już nie zagrał w reprezentacji Francji.
Drużyna następnie myślano, że sam Cantona odejdzie z United po sezonie, bo już nigdy więcej nie zagrać w Premier League. Myślano na przykład o Włoszech i Interze Mediolan. Ale Ferguson przekonał go, by został, a do Włoch przeniósł się tylko Paul Ince. Cantona przedłużył swój kontrakt, a był tylko sfrustrowany tym, że nie mógł dalej występować. 1 października 1995 roku Cantona wraca w końcu do Manchester United. Strzelił gola nawet po faulu na Nikim Bacie, a drużyna remizowała wtedy w meczu z Liverpoolem 2-2. Sam Cantona tak naprawdę 24 grudnia walczył o to, by wrócić do formy, a różnica między United a ówczesnym liderem Newcastle wynosiła aż 10 punktów. Jednak po powrocie do Tottenham w nowy rok United był niepokonany przez kolejne 12 meczów. To jeszcze Cantona sam serii 7 meczów, 2 gole w meczu z Wimbledonem, zwycięstwo z nad Arsenalem i sprawiło, że Manchester wyprzedził Newcastle w wyścigu o tytuł, gdzie pozostawił do końca sezonu. Gol pomógł zdobyć piątym sezon wygranym 5-0 meczu z Nottingham Forest i dla Manchester tak musiał tylko uniknąć porażki z Middlesbrough w ostatniej kolejce. Okazał się wygrali 3-0 i zapewnił sobie trzeci tytuł mistrzowski w ciągu 4 lat. Cantona zakończył sezon jako najlepszy strzelec z 14 bramkami. Manchester United uczynił pierwszym klubem, który dwukrotnie zdobył dublet, a Cantona pierwszym zdobywcą Pucharu Anglii kapitanem spoza Wysp Brytyjskich. Cantona został mianowany kapitanem United na sezon 1996-97 po odejściu Steve'a Bruce'a do Birmingham City. Manchester utrzymał ligę w sezonie 96-97, a Cantona zdobył kolejny tytuł mistrzowski w ciągu 5 lat i w ciągu 7 lat wraz jeszcze z Marsylią i Leeds. Pod koniec sezonu 96-97 Cantona odchodzi na emeryturę w wieku zaledwie 30 lat. Jego ostatni mecz był meczu 11 maja 1997 roku przeciwko West Hamowi, a jego ostatni występ przed przejściem miał miejsce 5 dni później, 16 maja w zwycięstwie Davida Busta przeciwko Coventry City na Hyde Road. Cantona strzelił 64 gole dla United, 13 krajowych rozgrywek pucharowych i 5 w Lidze Mistrzów, przy domu 82 gole w ciągu 5 lat gry. Cantona został umieszczony na liście 100 najlepszych zawodników Ligi Angielskiej. Został członkiem English Football Hall of Fame, a w swojej biografii Managing My Life Alex Ferguson stwierdził, że Cantona poinformował o swojej decyzji o wycofaniu się z gry w ciągu 24 godzin od półfinałowej porażki Manchester United w Lidze Mistrzów z Borussią Dortmund.
A Damian został dopiero miesiąc później poinformowany. W sierpniu 2019 roku Cantona otrzymał nagrodę prezydenta UEFA. Następnie uważany był za jednego z najlepszych graczy swojego pokolenia, najlepszych graczy Premier League wszechczasów, jednego z najlepszych graczy Francji, Manchester United. Był nazywany królem Erykiem. Silny, duży, ciężko pracujący, wytrwały. Cantona był po prostu przykładem zawodnika, który łączy w sobie świetną technikę, kreatywność i siłę i umiejętność strzelania kapitalnych bramek. Był nie tylko napastnikiem, był także pomocnikiem, był zawodnikiem, który miał wizję, który potrafił zagrać piłkę tak, jak którą się nikt nie spodziewał. Znany był także ze swojego podkręcania kołnierzyka. Pierwszy raz taki kołnierzyk założył 7 listopada 1993 roku, a sam Cantona opisał to, że oprócz swojego słynnego występu powiedział, że nie planowałem tego, podczas danego meczu było zimno, a mój kołnierzyk po prostu został. Wygraliśmy, więc stało się to moim zwyczajem bawić się postawionym kołnierzykiem. Oczywiście oprócz swoich kapitalnych osiągnięć Cantona był znany też ze swoich konfrontacyjnych zachowań, czasami troszeczkę takiej głupoty. Ale zapytany o to, czy kto był najlepszym piłkarzem, Zidane czy Platini, odpowiedział: nie, to jestem ja. Czyli ego także było na swoim miejscu. Ostatecznie w Manchesterze United 5 lat wystąpił. Rozegrał w sumie 175 meczów we wszystkich rozgrywkach i strzelił 82 bramki. W samej lidze rozegrał 143 mecze, 64 bramki zdobył. To był taki puchar jak Puchar Anglii 2 razy, Ligę Anglii 4 razy i Tarczę Charytatywną 3 razy. Grał w takich klubach jak Auxerre, Martigues, Marsylia, Bordeaux, Montpellier, Nîmes, Leeds United i Manchester United. Zdobył 4 tytuły mistrzowskie w ciągu 5 lat oraz 2 dublety ligi i w FA Cup. Nazywany był pieszczotliwie królem Erykiem. Cantona jest jednym z niewielu zawodników, który zdobył mistrzostwo ligi w 7 ostatnich 8 sezonów pełnego zawodowiec. W reprezentacji Francji rozegrał 45 meczów i strzelił 20 bramek. Wystąpił na Euro 1992. Nawet był przygotowany do Euro 96, ale niestety ze względu na incydent zawieszenia musiał zostać nie wystąpić. To by było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik i zapraszam na kolejny. Cześć!